Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony jak zwykle Tomsiak, to kolejny odcinek z gry Among Us. Dawno tej gierki na moim kanale nie było, także mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, bo wielkimi krokami zbliżamy się do trzynastu tysięcy subskrybentów. I możecie napisać w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z Among Us. Na ekranie wyświetlają się ostatni wspierający na moim kanale, także bardzo wam dziękuję. I ostatnie osoby, które kupiły coś z moim kodem w sklepie, czyli Tomsiak, bardzo wam wszystkim dziękuję. Jeśli chcesz się pojawić w następnym odcinku właśnie na ekranie, to kup coś e, właśnie w sklepie Fortnite z moim kodem, wyślij na Discordzie na kanale zakup z kodem, no i wtedy masz szansę się pojawić na odcinku. Myślę, że już bez zbędnego przedłużania możemy lecieć już z odcinkiem. Y, Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Among Us. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy impostorami z fajną ekipką, więc myślę, że, że naprawdę fajnie. E, No i dobra, mamy tutaj Haksika w teamie, więc no Haks też jest spocony w tą grę komputerową. Dobra, pójdźmy sobie tutaj. Strzelmy ziomeczka. Strzelmy ziomeczka, czy on mnie widział?
Dzień dobry.
Halo wszystkich, e, końcowa lokalizacja.
Ale że tak szybko?
Chyba mnie nie widział.
Po dwa.
Nawigacja.
E, storage.
Aha, bardzo śmieszne, bo przed chwilą ja, Hat, Hatrix był w Medbayu ze mną i sobie gdzieś pobiegł i go już nie widziałem więcej.
Chyba mnie nie widział.
Ja teraz skończyłem security.
O kurde.
Byłem w Medbayu i tam przyszedł Rarikam z Katrixem.
No bo ja musiałem, ja musiałem zrobić fiolki i teraz sobie poszedłem
Dobra, no to jest zbugowane, ja nie widzę co mówię.
I Rarikam zrobiłeś albo fejkowałeś, bo Rarikam, bo ja wychodzę z Medbaya i tam zostaje Rarikam i Katrix, więc możliwe jest, że tam jest ciało właśnie Katrixa.
zobaczyć.
No nie, bo ja chyba zgłosiłem właśnie Katrixa, tak mi się zdaje.
Ale fart, że mnie nie widział.
Ej, to jest jak coś, to jest szybki kick, to, to ktoś musiał być chyba w s- storage'ach, albo nie wiem skąd. To nie był na pewno wędki, bo ja byłem w elektryku, robiłem trzy laski i były światełka.
Dobra, to mi się wydaje, że Access z tego cleara mogę wyczyścić Exa. I Dexiego.
Ja robię teraz weaponsy.
No ja Maxima też.
No ja Dexiego i Exa mogę wyczyścić, bo byli ze mną tam mniej więcej w weaponsach na ja coś takiego.
O kurczę, pieczone.
To ma chyba z pięć sekund jako.
Ale skoro ciało jest w elektryku, a ja sobie zostałem w security, no to...
A świeciły się kamery? Czekaj, czekaj. Widział ktoś, aby się kamery świeciły?
Nie zwracałem uwagi.
Nie wiem, nie patrzałem.
Nie, ja nie widziałem.
Mi się zdało, że się nie świeciły kamery.
Też nie patrzyłem.
Dobra, ja skipuję.
Moim zdaniem to jest y, Tomsiak.
Moim zdaniem Rarikam jest na osiemdziesiąt procent.
No, pogchamp. Okej. Trzeba byłoby ciachnąć. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Skanuję się teraz.
Kurwa, tak, ta osoba jest teraz w Medbayu. Ej, k- Dobra, nie, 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 kto był na kamerkach, kto był na kamerkach, kto był na kamerkach, kto był na kamerkach?
Na pewno nie Max.
Szybko, fast mówić.
Ja ze Zdzichem.
Ja wiem kto był.
No ja, ja byłem
Dobra, mów w tym
Chyba mnie nie, czy mnie, wi- czy
tym, ale...
momencie, czy widziałeś, jakby ktoś wychodził z Medbaya w przeciągu ostatnich piętnastu sekund.
mnie widzieli? O nie.
Wychodził.
Nikt nie wchodzi.
A wchodził, a wchodził kto?
Nikt.
Okej, nie widział.
Nikt.
Ale fart.
Nikt, to był albo...
Ale musiał ktoś, stary, bo widziałem Wenta w Medbayu, po czym patrzę, po, po czym wchodzę, wchodzę do elektryka i tam jest chłopie ciało.
Może on
Na pewno nie
Był went, był went.
wędro, węd zrobił.
Haksik, Zdzichu i Max.
Widzicie, jakby ktoś do Medbaya wchodził?
Extra clear, extra clear, ale to, y, ta osoba, która zrobiła, jest albo właśnie w Medbayu, albo w elektryku.
Yy,
Bo widziałem Wenta w Medbayu.
Ja jestem przed elektrykiem.
No, to możliwe, ale nie wiem, ja wchodziłem teraz do... No, musi tam była albo osoba, albo ciało.
No to raczej Medbay.
Tak, bo widziałem Wenta w Medbayu, o to chodzi. A w kamerkach były cztery osoby w pewnym momencie.
A.
Był na kamerkach. W ciągu ostatnich...
No ja byłem ze Zdzichem.
Dobra, Hax z Zichu, to już mamy cztery cleare.
Co powiedzieć?
Dexy wchodził...
Ja teraz chodzę do elektryka.
Co powiedzieć, co powiedzieć?
E, Gdzie byłeś, Tomsiak?
Ja teraz w storage'u paliwko kończę, bo ja byłem jeszcze w Upper Engine tam, e, no wiecie, jak się robi paliwko, trzeba jeszcze iść do Upper Engine'a tam ładować.
Widzieliście go tam, chłopaki, na kamerach? Wchodził tam? Hax z Zichu.
No chyba...
Dobra, a Baxo?
Okej, dobra, jest, <laughs> chyba się udało. Oj, tak, tak, upiekło mi się. Teraz się muszę mocno clearować, mocno clearować się muszę.
Baxo, gdzie byłeś? Gdzie skończyłeś, bo cię wołtujemy. Dobra, nie, no ja go wołtuję, bo sobie...
Dobra. Idę naprawić światło w tym momencie. Albo... Albo nie, ja muszę, ja muszę teraz z haksem sobie tutaj się prowadzić, prawda? Let's go!
He?
A,
Ale pykło,
Kur...
serio, Haksik właśnie zabił
haksik,
Kurwa, wie-
na kamerach.
proszę bardzo!
wiedziałem, że to Tomsiak będzie.
No tak.
Legendarne, legendarne duo, legendarne duo powraca.
Zróbcie nowy room może. Zróbcie nowy room na Europie.
Jak wy mnie nie widzieliście w tym? Jak wy mnie nie widzieliście, jak wychodzę z
A.
Trzy razy z rzędu impostor, no nareszcie.
Medbaya? A,
Ja
Ej, dobra, jedno
let's
właśnie, stary,
teraz
go!
ale ja tam wszedłem nawet specjalnie
ja idę.
Ja, ja kłamałem, nie?
do tej kamery, żeby zauważyć, a oni nie widzieli, no Zdzichu zwaliłeś, no.
Let's go! Dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, Jesteśmy impostorem, bardzo przyjemnie i fajnie. Dobra, trzeba zrobić alibi tutaj ze Zdzichem. Okej, dead body. W adminie, nie? Chyba.
Gdzie ciało?
Kaczyński w,
Co?
No.
w adminie, a tam stoi Kaczyński. Specjalnie przed zgłoszeniem zobaczyłem, kto tam jest.
To okej.
Dobra, słuchaj, całą grę tak naprawdę prawie, że byłem e, z masnym ciulem po prawej, potem przyszedłem na dół do komunikacji, zrobiłem e, tego taska, potem ze storage'a poszedłem w górę, widziałem tam ciebie, jak stoisz na wejściu, minąłem ciebie, bo chciałem zrobić download Mimo iż zgasło światło, chciałem sobie to zrobić tego
Nikt mnie nie podejrzewa, więc jest okej.
Czekaj, jest jeszcze jedna, jedyna możliwość, jest jeszcze jedna, jedyna możliwość, że był trzeci impostor,
taska i wtedy zgłosiłeś.
Mm.
y, który wszedł i ty robiąc download...
Jest, czekaj, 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 czekaj.
Y, to jest...
Jest taka możliwość, że zapomniałeś, że są światła y, wyłączone i przychodził tam Akaczyński i się obsrałeś zbroję, że zabiłeś typa na jego oczach i zreportowałeś ciało.
Tak, mi się wydaje, że to może być self-report, nie?
Ja daję na Wołta, bo nie jestem w
Wiem,
Jest!
ogóle pewny.
Dobra, wyeliminowany Hacks Player,
wiem,
A, super, w pierwszej rundzie.
super.
Co się stało z tymi światłami?
Cicho bądź.
Robię uploada. Niby. Ty, oni to na, na total taski wygrają chyba. Jak to może być? Okej, dobra. Teraz nic nie widać. O nie.
Okej, gdzie ciało?
Dobra, przynajmniej wiem.
Nie, że ty Pantaret się wtopi. Przecież biegłeś ze, ze mną i za Kaczyńskim do Medbaya i skręciliście tam i nagle a Kaczyński nie żyje, a ty obsrałeś zbroję, bo myślałeś, że ja będę szedł tam.
Dobre miejsce.
Dobra, ja widziałem
Antares.
Dobre miejsce.
Akaczyńskiego, Utopika przy okazji.
To jest Antares.
Dobre
Antares to jest.
Yy, a tam dużo osób było, to tak szczerze.
miejsce wybrałem.
Self-report, self-report. Dobra, powiedzmy, ekspert, gdzie jesteś?
Self-reporcik.
Na kamerę.
Gdzie jest ciało Fanta?
Eksperta ja nie widziałem tam, gdzie był Akaczyński.
Czekaj, gdzie, Fanta, gdzie jest ten? Ciało. No, byłeś w kafeterii, następnie pobiegłeś yy, naprawić światła za Akaczyńskim, skręciliście do Medbaya, myślałeś, że ja będę za wami szedł, zabiłeś Akaczyńskiego, zreportowałeś ciało.
Gdzie ciało?
O ty.
Byłem w kafeterii, nie jestem ja, nie chłopie, poszedłem robić kabelki, nieprawda?
Dobra. Głosuję.
Ja całą rundę robiłem taski.
Mam pytanie.
Nie, chodziłeś ze mną i za Kaczyńskim.
No tak chodziłem, bo chciałem sprawdzić, czy ktoś zginie.
Ej, ale szczerze, wydaje mi się, w sensie ja już zagłosowałem, bo te, do mnie te argumenty przemówiły Utopika, ale ja bym w sumie mógł teraz e, zaproponować skip i po prostu na taski spróbować wygrać.
A, a co mówi Utopik?
No i mamy wina.
No i G G.
No i mamy wina. Tutaj z cichu fejkuję taska. A nie, tutaj mam wszystko niby. O kurczę, emergency, dlaczego?
To mógł nie być pan, Fanta. Czyli
Dobra, to był Utopik.
może być dwóch impostorów teraz.
Może być i jest.
Nie no, ja bym nie naciskał na A K, te, te, czy ten Haks na sto procent był impostorem, więc ja nie naciskałbym na swojego impostora, co nie? Pomyśl, gdzie jesteś?
E, Ja byłem na początku przez chwilę na kamerach obok eksperta, a później poszedłem do lo- Lower Engine'u i tam prze- przechodziłem do storage'a.
Gdzie byłeś, jak zabili Akaczyńskiego?
Jak zabili Kaczyńskiego, byłem w O dwa.
Nie ma, nie ma takiego wenta.
Ja to myślę, że żółty.
Tomsiak, Tomsiak, nie było ci w O dwa.
Byłem w O dwa i robiłem liście do wentylacji. O kurczę.
Dobra.
Ej, wszyscy mają jakieś argumenty.
Nie, bo mnie ktoś mogą fejkować, ale ja tu chciałem Tomsiaka zbejtować, że niby nie było go. O.
Ba, double kill leciał.
dwa I Q macie.
Eee, no takie niezbyt mądre zagranie.
Ty też.
Dobra, idę go zabić, idę go zabić, idę go zabić.
A i tak ogólnie to duchy też mogą taski robić, jakby ktoś nie wiedział.
O ja
Jest! Let's go!
Patrz.
Co?
Dzięki, Utopik, naprawdę, bardzo
dwieście I Q, Tomsiak.
Łatwo!
dziękuję za wykierowanie gierki.
<laughs>
Je, jestem, jestem dwa I Q
Utopik, to impostor.
Oj, tak, tak.
człowiekiem. Przepraszam, przepraszam.
Ale ciul masny.